Siemaneczko, wracamy do prowadzenia sklepu, a i na samym początku tym razem pootwieram sobie parę kart. Dobrze, trzeba zacząć jakoś. Ostatnim razem mówiłem, że nie będę wam pokazywać kart poniżej stówki i tak właśnie będę robić. Już wydaje mi się, że jesteśmy na takim poziomie, że możemy sobie na to pozwolić. Wow! Ale te karty to wam zdecydowanie pokażę. To jest chyba najlepsze zaczęcie dnia, jakie ever miałem. No i zostawię ich chwilę, niech sobie popracują, trochę pieniędzy się przyda, żebym mógł troszeczkę więcej rozwinąć ten sklep. Razem ze sobą pięknie współpracują. Clark nie robi kolejek, zarabia pieniążki, więc super sprawa. No i ja prawie już tutaj nic nie muszę robić. Najbardziej to muszę zamawiać wszystkie rzeczy, których nie ma na półkach i których nie mam w swoim magazynie. Muszę im coś zapłacić pewnie. Uuu, zapłaciłem rachunki, ja jestem niesamowity. Na pewno chcę sobie jeszcze powiększyć sklepik tutaj, żeby to ładniej wyglądało, bo teraz wygląda brzydko. Kolo sobie poszedł razem, kurde, z Clarkiem. Zostawił tutaj, na samym środku karton. Wow. I takiego zamówienia właśnie bym nie dostał za dwieście pięćdziesiąt dwa trzydzieści. Tylko dlatego, że sobie poszedł. I też jak się bawię w mody już troszeczkę powoli, to znalazłem sobie takiego moda, który zamówi mi wszystkie rzeczy, których nie mam na półkach. Czyli zamówi mi zielone deckboxy, zamówi mi te wodne battle decki, zamówi mi na pewno te folie tetramonów, collection booki, pakiety jakieś, pluszaki, o, Baket jeden. A to wszystko za sprawą jednego przycisku po prostu i teoretycznie właśnie tego nie mam. Bum. Zobaczmy, jak to sobie poradziło. Tego na pewno nie mam. Pięknie. Baket został jeden, więc bardzo dobrze. Folijki tutaj. No i collection booki. Tylko czemu nie zamówił mi żadnych bakietów? Te kartony mi zamówił, ale tego nie patrzę, że mam tutaj jakby za mało. Bo tutaj mam opcję, żeby priorytetyzował duże kartony lub małe kartony. Przed chwilą miałem duże. Zobaczmy, co się teraz stanie. Hop. Dobra, zamówił inne rzeczy. No nie, no to o co to chodzi? Też zamówił gwiazdeczki, zamówił folię. No coś mi się wydaje, że to nie do końca działa tak, jak powinno. Spreje mi kupiło jeszcze? Przecież mam nawet duże spreje, o co to chodzi? No ten mod jednak nie działa tak, jak powinien, tak fajnie, jakbym chciał. Ale zamówiło mi więcej rzeczy niż poprzednim razem. To ja na razie te opcje zostawię, żeby po prostu priorytetem były małe kartony. A jak dam jeszcze raz jakimś cudem, to coś mi da? Nie, nic mi nie zamówi. No to o co tu chodzi? Czemu mi kości nie zamówiło? No czyli tak po prostu połowicznie działa. Nie tak dobrze, jakbym chciał. Mogę też chyba te stoły sobie tak bardziej gdzieś tutaj przestawić, chociaż troszeczkę kawałeczek ich dam ze trzy, może będzie dobrze. I tutaj? <laughs> Okropnie to wygląda. Jeden tu, drugi tu i do tego to tutaj, to tutaj i to tutaj. No i taka Elka jest przynajmniej, lepiej to chociaż troszkę wygląda. Czemu Po raz kolejny zostawiasz te deckboxy tutaj. Ja rozumiem, że jest wszystko zajęte miejsce do nich, ale no to może chociaż weź tutaj odkładaj, a nie tam zostawiasz, co? Otwieram sklep, niech oni sobie działają w tym czasie, a ja sam dla siebie to mogę zapłacić rachunki, żeby nie było. Chcę te Destiny paki kupić. Od razu może następne by się udało. Jeszcze jedno mogę. Ale to jeszcze chwilę, mogę sobie jeszcze jakieś parę paczek pootwierać sam, bo no jak widzieliście, ostatnia karta była dobra, jakby się jeszcze jakaś taka trafiła, to byłoby super. Pierwsza karta za stówkę. Q N B za dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Ta karta w ogóle chyba się najczęściej trafia w tych granicach trzystu dolców, bo chyba z cztery już takie miałem. Ale to tyle było w trzech kartonach, a ja nie zamówiłem czterech? Myślałem, że cztery zamówiłem. Czy mi Kolo podwędził jedną? Mordo, to nie miało być tutaj! Dobra, to muszę sobie jeszcze zamówić. To znowu wziął, zostawił. Nawet nie dokończył. Nieładnie. To ja jeszcze trzy zamówię, jak tak się będzie zachowywać. E, what? Czy to jest jakiś holograficzny duch za siedem tysięcy sto sześćdziesiąt siedem dolców? Nie zatkało po prostu. Wow. I holograficzny do tego. O kurde. Jak to pięknie wygląda. Ostatnio starałem się wyciągnąć jakiegoś ducha i wyciągnąłem jakieś płotki małe, ale to jest prawdziwa zdobycz. Uhohoho. Legendarna folia. To ja muszę sobie teraz go tutaj gdzieś dodać. Na pewno tak. Ciebie damy tutaj, a tę kartę najdroższą dam tu. O, się świeci! Te karty też mogę powyciągać, bo coś tu się mogło pozmieniać i się coś pozmieniało. Mam teraz dwie karty droższe niż Timbro. trzy dwieście, trzy, dwa trzysta, tysiąc osiemset. Ale słabo te karty niektóre, w sensie strasznie spadły. No, ale to wygląda świetnie. Wow, ta karta, ja się... Wow! Ale został mi jeszcze jeden karton. Czy, czy w tym kartonie coś będzie w takim razie? Jeszcze może jakiś e, jeden duch gdzieś tutaj się chowa jakimś cudem? Że to ja nie wyciągnę nic lepszego, to ja już nawet nie muszę wyciągać. <laughs> O, a tutaj nie mam żadnych kart. Tym też trzeba się zająć, żeby jakieś duplikaty dać. dwieście dziewięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem. O, piknie. O, jeszcze! I troszeczkę sapolingów mam. To wystawię. Ile one kosztują? Po dwadzieścia sześć dolców, ja jeszcze mam pięć. I jako że mam trzy koła, to co ja mógłbym zamówić? Wydaje mi się, że chyba te Destiny Paki. No bo czemu by nie? Od razu zamówię sobie za dwa. I co tutaj będzie? O, żółte, jakie ładne! Jaka graficzka ładna, taka kosmiczna w środku. Ale widzę, że karty są chyba te same, tylko po prostu mają inną grafikę z tyłu. No bo co tutaj jest? Lupup na pewno, Guppy, Sunflork tak. Czyli to są po prostu podstawowe pakiety, tylko w wersji tej Destiny. W wersji przeznaczenia.
Angry Fish za dwadzieścia pięć osiemdziesiąt osiem, ekstra karta. Werbo jeden dwadzieścia trzy, akurat Nanomite za dwadzieścia, Flami za trzynaście, o, Angry Fish za osiem dwadzieścia. Fajnie, fajnie. I z tego co ja wiem, to tutaj właśnie są duchy i jest łatwiejsza szansa wyrwać jakiegoś ducha w tych kartach przeznaczenia. A tak to to chyba tylko okładką się różnią. Myślałem, że to będą jeszcze jakieś inne. Podstawowych mam dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, a tych Destiny mam pięćdziesiąt pięć. I jest ich tyle samo, czyli dosłownie są takie same, tylko z tym takim tłem kosmicznym jakby. Pierwszy Tetramon warty więcej niż stówkę w Destiny pakach. Ciekawi mnie, co to będzie. Um, jakbym miał obstawiać, to bym... Uh, nie tego. Ale wow, kolejna karta z full art, holograficzny jakiś, za tysiąc osiemset sześć. No ale myślę, że jeszcze sobie mogę jakiś zamówić chyba. Dobra, chociaż jeden wezmę i dam go tutaj na półkę. Po osiem pięćdziesiąt. Będziecie mieli u mnie po siedem pięćdziesiąt. I co, koniec godziny i sobie idą? Ta, dwójka sobie idzie od razu. Momentalnie wybiła dziewiąta i prr, idą do domu. Super. Świetnie, świetnie. A Kolo to tylko syf robi. Syf, syf. Odłożę jedne na półeczkę, żeby nie było. Albo żeby były, to niech będą dwie. A te dwa sobie jeszcze otworzę. No i tak sobie otwieram i otwieram te karty i no to działają mniej więcej tak jak podstawowe, nie? Czyli nie ma jakichś kart takich dobrych, dobrych do sprzedaży. Dalej obstawiam, że czerwone są najlepsze, więc czerwone Destiny paki. To może być to, w co powinienem celować jak najszybciej. Clark już przynajmniej jest. A gdzie jest Kolo? Nigdzie go nie widzę. Jesteś gdzieś tutaj? O, idziesz dopiero, księciuniu. Teraz sobie jeszcze zanim zacznę dzień, zobaczę, jak on to wszystko uzupełni. Czy przyjdzie taki moment, że on uzupełni wszystko i będzie stać w miejscu. A jeszcze jedną matę na szybko kupię. Bo tak patrzę na te półki, to tak pusto. Akurat sobie jedną dołożę, będzie ładnie, damy po dwadzieścia trzy. No i skończył. A z tego co widzę, jak skończył, to sobie tu po prostu stoi. I nie ma nic do roboty. I teraz chcę zobaczyć, czy ten mod będzie dobrze działać w takim razie. I co to mi dało? Nocti Plushie, Water Battle Deck, Wind Battle Deck, Epic Card Pack, Rare Card Box, czyli tego. Nocti Plushie się zgadza. Baketa nie domówił. Wind Battle Decki, Water Battle Decki to dobrze. Dodatkowo do tego Epic Card Packi i Rare Card Boxy. Epic Rare Packi, Rare Card Boxy. Więc czemu nie zamówiło mi legendarnych? No prawie dobrze, prawie. O, i Collection Booków mi nie zamówiło, czyli nie działa to tak dobrze, dobrze. Coś tam działa, ale nie tak. Raczej nie będę korzystać z tego moda, raczej go usunę, spróbuję znaleźć jakiś inny. A jak tam giereczki? Mogę już kolejny? Jeszcze chwila, ile jeszcze ich zostało? Dwa tylko mi zostały. Jeszcze widziałem opcję w tym modzie, że właśnie mogę zamawiać rzeczy do magazynu, ale ja się boję o to. <laughs> No i następnym będzie kupić lepsze maszyny, bo te śmierdziele to są denerwujące, że jednak jest, jest ich tu troszkę. No i raczej on zostawia te kartony, bo nie ma gdzie ich odłożyć.
No bo to, to dalej jest pełne z tymi deckboxami. Mówiłem, że troszeczkę przesadziłem, no ale bywa, bywa. A sobie może kartonik otworzę czerwonych. Może akurat coś w nich będzie ciekawego, ale nie. Brakuje mi jakiejś takiej opcji, żeby chociaż móc zrobić sobie listę zakupów. Tyle. Pełno rzeczy na półkach jest, a nikt prawie nic nie kupuje. Ja ledwie zarabiam na każdej rzeczy tak naprawdę, żeby oni mieli jak najlepiej, a biorą i nie kupują tego. Nie wiem, o co to chodzi. No ja tutaj jestem od o, płacenia rachunków co najwyżej. O, o, mogę sobie zapłacić, nawet mnie nie stać całkowicie. Weź się pospiesz troszeczkę, bo muszę rachunki zapłacić, muszę tobie zapłacić właśnie. No, za mało. A jak w ogóle oceny teraz wyglądają? Bo dawno nie patrzyłem. I cztery pięćdziesiąt, słabo. Jak sam robiłem, było dużo lepiej. A little smelly, czyli najgorzej im przeszkadza smród. Bo jak się raz na jakiś czas przedostanie, to wali na cały sklep. Teraz mogę zapłacić? A za całą resztę to mogę sobie kupić powiedzmy dwa czerwone i dwa te Destiny. Stać mnie? Nie stać mnie. Teraz mnie stać. Idziemy, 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 bo nie mam nic innego do roboty. Trrr, trrr, i, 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 i. Talon Ryu za dwieście dwadzieścia sześć. Pięknie. I to nowa karta jeszcze była do tego. Ale nic więcej w tych. W niebieskich spodziewam się, że nie będzie nic, a jednak się myliłem. Pojawi się gupi za osiemset dwanaście dolców, ale karty się teraz otwierają. Duplikat! Chciałem, tyle razy chciałem duplikat właśnie w ten sposób, żeby było. To się pojawiło pierwszy raz. Teraz, w tych Destiny packach. No pięknie. Jeszcze Sapoling za sto osiemnaście się trafił. Chcą, żebym zmienił o nich zdanie. Zabrałeś mi jeden karton. Ech, czerwonych, tych, które chciałem otworzyć najbardziej. Ale teraz te też chcę otwierać. <laughs> Tetron tysiąc sto, wow. I duplikaciki z... Co? To ten głupi nie był... A, bo to nie tu, to nie stąd ten duplikat. Tylko ten duplikacik jest z Destiny Packów. Duplikatami proszę mi pokazać. O osiemset dwanaście, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia pięć, ale ja ją dam za powiedzmy, no osiemset dziewięćdziesiąt trzy, myślę, że jest dobrą ceną. No i parę tych pakietów pootwierałem już, wydaje mi się, że gdzieś około powiedzmy łącznie dziesięciu kartonów może tych Destiny wziąłem, otworzyłem, chociaż nawet nie wiem czy. Kolejny głupi i ile kart mam Destiny? To bym chciał się dowiedzieć. sto czterdzieści dziewięć łącznie. Ale czerwonych to nie pobiją. Kolejna holograficzna. Wow. Czy w tym kartonie też coś będzie w takim razie? Na samym starcie się coś trafiło, więc nie aż tak dobra holograficzna karta, ale też nie może być w każdym pakiecie przecież coś dobrego. Oh. <laughs> Hydron za czterysta dwadzieścia siedem, a ja się tak starałem ducha, a nie potrzebowałem. <laughs> Ja nie wierzę, naprawdę, wow, aż mi się Micha cieszy, jakie karty wyciągam dzisiaj. Otwieram sklepik i ogólnie odinstalowałem tamtego moda. Zainstalowałem sobie innego o nazwie Easy Stocker oraz jeszcze jeden znalazłem, który nazywa się Brakujące karty. Zaraz do niego przejdę. I teraz mogę sobie podejść do półeczki, najechać na plakietkę, nacisnąć F i dodało mi się do mojego koszyka. Więc chyba będzie git. O, ja widziałem ten model postaci wcześniej? Tego też chyba nie widziałem, w ogóle nie zwracałem uwagi. Są jakieś nowe? Albo ja już nie pamiętam. Tego też nie kojarzę. Fajnie, że coraz więcej się tutaj ludzi pojawia. I te brakujące karty to właśnie jest mod, który pozwala mi zobaczyć, jakich kart mi brakuje. Takiej opcji zawsze chciałem. <laughs> A teraz widzę te brakujące karty tutaj, ale to troszkę lipa w ten sposób. Czyli teraz jak dam duplikaty jeszcze raz, to one znikną, znikną. To ja sobie wyłączę tego moda na razie, po prostu. Jak będę chciał zobaczyć, to zobaczę. Czerwone deckboxy? <laughs> Musiałem kliknąć wcześniej. Dalej tutaj są. Znowu będzie je zostawiać. Ej, akurat tego nie chciałem, żebyś brał. Szukam jakiegoś kozaczka, kozaczka jakiegoś szukam. Może w tym kartonie coś będzie? O! Kairon za sto trzydzieści pięć, przynajmniej coś, przynajmniej coś. O, Minstar siedemset osiemdziesiąt osiem, jestem zadowolony. I to tyle. To zaniesiemy na półeczkę. I ile kosztuje jakaś lepsza maszyna? Tu mamy tysiąc pięćset albo cztery tysiące. Może taką jedną bym po prostu wziął, kupił i ona by wystarczyła? Raczej ta jedna nie wytrzyma, tak? Tak, coś mam takie przeczucie. Wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie. Nie mogę zamawiać więcej deckboxów. Chociaż tu są tylko trzy, to ja szybko po prostu przełożę, postawię tutaj i nie powinno być takiego problemu. Ale niech oni tam sobie zarabiają. Ja zamówię sobie pakieciki i pootwieram wasze kombinacje. Biorę tą licencję i ta dwa i pół też wezmę. Tylko teraz mnie nie stać na to. Chwilę muszę poczekać. Śmierdziel się przedostał. A jak tam oceny? Wyżej, wyżej, ale dalej narzekają na zapach. No i teraz sobie mogę pootwierać wasze kombinacje. I pierwszą kombinacją jest dwa czerwone, fioletowy, niebieski, dwa pomarańczowe, niebieski i fioletowy. Zobaczmy, czy coś tutaj będzie. Na razie nic. Drugi pakiet? Nic. W czwartym pakiecie trafił się Kairon za dziewiętnaście, prawie dwadzieścia. Okej. O, i Pupazik za sto osiem. To jest porządna karta. Nie najwyższa, jaką się udało wyciągnąć w tej serii przez kogoś z was, ale wysoko, wysoko. I nic. Ale już coś było, już jest lepiej niż w ostatnim odcinku. Następnie mamy czerwony, dwa niebieskie, pomarańczowy, fioletowy, dwa pomarańczowe i czerwony na koniec. Zobaczmy, co tu się dzieje.
No, pierwszy pakiecik, o, lipa. <laughs> Drugi też. Czwartym, fularcik za czterdzieści siedem. Nieźle, ale na razie to jest drugie miejsce. Na razie poprzednio tu stóweczka wyszła. I ostatni pakiecik. Ej, to tyle, to tyle, to tyle. Nie najgorzej. O, dwóch śmierdzieli będzie. Ja już widzę tutaj, że będzie atak. No, nieogarnięty. Rrrr. Wracając do kombinacji. Trzy czerwone, jeden niebieski, dwa fioletowe i dwa czerwone. O, ten wie, że czerwone są najlepsze. A w pierwszym pakiecie? Nic. W drugim pakiecie czerwonym? A, też nic nie ma, tak łatwo widzisz. Ale w trzecim Kingstar za sześćdziesiąt to jest drugie miejsce. Do trzech razy sztuka, jak to mówią. I w ostatnim pakieciku Voltrek za trzynaście, ale to nie przebija tamtej karty. I na ten moment ostatnia kombinacja. Jedna pomarańczowa, dwie czerwone, trzy fioletowe i jedna niebieska. Dobra. Pierwszy pakiecik nic, drugi pakiecik, a też nic. W czwartym wapikancik za dyszkę, ale to troszeczkę mało. I w ostatnim, no nic. Ale przynajmniej coś było. <laughs> Może jeszcze podczas nagrywania tego odcinka trafi się jakiś komentarz? Sprawdzę, bo to też trzeba się wrobić jednak. Nigdy nie wiadomo, ale staram się, że nawet jeżeli w tym odcinku nie będzie, a ktoś zostawił, to jeżeli nie będzie ich bardzo dużo, to użyję w następnym odcinku po prostu. Więc nie masz się co martwić, raczej w którymś się twoja kombinacja powinna pojawić. Ale nie mam co tych pakietów tak zostawiać, ale trzeba je otworzyć. I czy będzie jakaś karta powyżej stówki, to zobaczycie. Talon Ryu za dwieście dwadzieścia sześć i to jest jedyna karta, która się pokazała. O! Terra Dracon druga, dobra. Ale to zaczęły się pojawiać dopiero w czerwonych. Tak, to, to powyżej stówki nie było nic. A są czerwone i od razu <laughs> karty się pojawiają, no. tysiąc trzysta osiem Hydron. Potencjalnie takiego miałem, ale nie wiem. Widziałem tam new, ale nie wiem, czy to do tego było. I ostatni pakiecik? Nic. O, dziewięć tysięcy dzisiaj. Super sprawa, w końcu coś więcej, ale jeszcze powyżej dyszki nie widziałem. Poza tym jednym dniem, gdzie za same karty wyszło prawie dziesięć tysięcy. I teraz ja mogę sobie też podejść pięknie i tak, tego mi brakuje, dodam to, to, to. Deckboxy może sobie odpuszczę na razie, ale collection booki, maty, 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 kości, to kartoniki, te kartoniki, um, baketa jeszcze. No i to mi się wydaje, że wszystko na ten moment i za to mnie wyjdzie dwa tysiące. Pop. A ja za to mam jeszcze do zapłacenia rachunki z dwóch dni, więc też nie fajnie, nie fajnie. Troszeczkę mu pomogę. Ty weź się stąd przesuń, bo nie mogę tam dać. Dobra, zaraz to dam. To ja sobie jeszcze kartonik czerwonych tutaj e, wyciągnę może jakąś fajną karciochę?
A jednak nie. Po dwie dyszki duplikaciki, słabo, słabo. Ale jeszcze może jakieś Destiny są fajne duplikaciki? E, też słabo. Uuu, uu, jeszcze gorzej. Dawaj. <laughs> Chciałem mówić dawaj, dawaj. I zdążyłem tylko raz. Może teraz mi lepiej wyjdzie. Dawaj, da. Doszedłem kawałeczek dalej. Nawet nie zdążyłem zacząć. Dawaj, dawaj. Już się obraziły chyba. A może w tym kartoniku będą lepsze? M- może? Co? O, Blazoar dwieście czterdzieści osiem. No, ten kartonik jest dużo lepszy. Przynajmniej pierwsza połowa coś dała. A druga połowa? Jokterda za tysiąc sześćset dziesięć! Oh yeah! Dobrze, nowa, nowa. Co jakiś czas w ogóle widzę, że jakieś tam nowe się pojawiają, chociaż coraz rzadziej tak naprawdę. dwieście czterdzieści osiem, dwieście czternaście, sto dziewięćdziesiąt, sto dziewiętnaście, sto trzy, dwa razy, no. I tak to właśnie ma wyglądać. To ja teraz sobie wezmę chwilę tutaj pozarabiam, pootwieram parę kart, pokażę wam najlepsze, jakie po prostu zdobędę. Voltrexik tysiąc sto dwadzieścia siedem raczej waszej uwagi jest wart. W ogóle ten Voltrex za tysiąc sto dwadzieścia siedem jest duplikatem. Wow. A faktycznie sprzedam go za tysiąc trzysta. Po raz kolejny Voltrex, ten sam chyba, jest wart waszych oczu. Pff, kolejny Voltrex to... No nieźle. Ale dla mnie to dobrze, bo teraz mogę jeszcze dwa dać tutaj obok siebie. <laughs> Ale że naprawdę inna karta żadna się nie trafiła, to, to wow. Za trzysta dwadzieścia sześć, ale no duch to jednak jest porządny widok. Gigatronx tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery. Kolejny duszek. E, Bogon również. Nice. No ale powiem wam w tym momencie, że otworzyłem jakieś sześćset pakietów. O, zostało mi jeszcze sto pięćdziesiąt, dosłownie zacząłem domówić i się jakaś karta w końcu jeszcze pokazała, bo tak to to były pustki. I kolejny duszek jeszcze pod koniec. Cztery stówki. Pikny, pikny. Nie wiem, czy takiego bogona już nie trafiłem. Ile tu śmierdzieli? O, jeden, drugi, trzeci, czwarty. Uuu, ja się nie dziwię, że ludzie narzekają na zapach. Jeszcze kolejny wsz-, a, bo tu nie ma ładunków. Kurde, karty też wszystkie wykupione. Muszę jeszcze więcej tego kupić. A mam jakieś duplikaty duchów? Mam. Ten bogon, dobrze mówiłem. To sprzedam go tutaj. Ale sprzedam go za pięć stówek. Zobaczymy, czy ktoś kupi. Kolejny śmierdziel. Nie, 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 nie. Chciałem też troszkę więcej zarobić i dalej to zrobię. Nie, psik, nie ma. Ale muszę kupić teraz tę maszynę. Autosend T tysiąc. No i te mogę sprzedać. I teraz to tutaj będę chciał dać, ale nie w ten sposób. Tutaj O, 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 o. Coś takiego. <laughs> Jakie to jest wielkie. Okropnie wyobrażacie sobie, że wchodzicie do sklepu i widzicie to na wejściu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem się tutaj mieści. To może ja bym to przestawił kawałeczek i teraz bym wziął to, obrócił w ten sposób, dał gdzieś tutaj. Mam nadzieję, że dalej będzie sięgać. O! W końcu jakaś inna karta powyżej tysiąca niż Voltrex. Kolejny duszek Bogon, ale w innej wersji. Dosłownie parę pakietów dalej, ten sam Bogon. W dwóch wersjach, w duplikatach. Dokupiłem jeszcze jeden, żeby móc więcej kart dać. Jest tutaj duszek. I dołożę twoją drugą wersję i ona będzie za... A też pięćset. Zobaczymy, która się sprzeda pierwsza. Ta czy ta. Nieźle. cztery tysiące. W tym odcinku to serio najlepsze karty się trafiły. Ja to w sumie muszę pozabierać te karty teraz, żeby zobaczyć, które są najdroższe. Bo to mogło się teraz pozmieniać i się pozmieniało. cztery tysiące, trzy i pół, trzysta. <laughs> Fajnie. Bam, bam. Ale dalej ta karta jest najlepsza. Parę duszków też się trafiło, to zabiorę tylko te, bo ta, tamta definitywnie nie potrzebuję. Ten i ten, i ten, i ten, i ten, i ten. Ale tylko jedna się świeci. Jak dalej? Serio? Dalej się przedostają z tym czymś? Czy to nie działa po prostu teraz? Czy, czy o co to chodzi? Daję to po prostu tak. Będzie im ciężej, to będzie im ciężej. Niech będzie na wprost, bo ja nie wiem, czy to działa, czy to nie działa, o co to chodzi. O co tutaj chodzi? Jack Turn tysiąc sześćset siedemdziesiąt dziewięć. <clears throat> dwa tysiące sześćset? To chyba Magnoria była. Krrr, krrr, gołąb przyfrunął, gołąb przyfrunął! No i dobra, szesnaście tysięcy powinno wystarczyć. Nawet nie mam pojęcia, ile pakietów otworzyłem, ale naprawdę sporo. I co ja teraz mogę kupić? Rzadkie Destiny paki, na pewno. I od razu sobie ze trzy zamówię. Poza tym, czego nie mam w akcesoriach? Na pewno nie mam mat. Ale to może niekoniecznie bym chciał. Co tutaj jeszcze jest? Komiksy. O, no troszeczkę ich jest. Tu siedemdziesiąty drugi poziom potrzebuję i kosztuje szesnaście tysięcy. Ale wydaje mi się, że figurki wezmę. Bom, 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 bom. I od razu jeszcze po jednym. I jeszcze mnie stać. Też super. I jeszcze to dam na figurki. A dam po dwadzieścia dziewięć. Mam nadzieję, że będą zadowoleni. Chociaż czy tutaj się więcej ich zmieści? Nie, nawet mniej się ich zmieści. Gwiazdeczki będą po dwadzieścia dwa. Zamówię jeszcze ze dwie takie. To będzie po trzydzieści pięć i to będzie po trzydzieści.
I tak się wszystkie pieniądze skończyły. <laughs> Najlepsze jest to, że ja dalej expa dostaję. I jeszcze sobie otworzę teraz te piękne paczuszki Destiny i czy znajdę tutaj jakąś kartę, która będzie warta. No wiadomo, wszystkie są nowe, bo żadnych tych kart jeszcze nie otwierałem, więc będzie masa nowych. Zawsze te pierwsze paczki chcę sobie przejrzeć na spokojnie wszystkie, przynajmniej pierwsze osiem, na wolniutko. Może jakaś karta akurat się trafi i będę mieć takie wow, a teraz mam o. Więc wracam do moda i lecę po prostu z nimi. I w pierwszym nic, ale w tych dwóch kartonach no mam nadzieję, że coś się trafi. Dobra, Wispo za dyszkę może być. E, B K za dwanaście. No tak, w porównaniu do tego, co ostatnio wyciągamy, Scarlios dalej słabo wypada. Ale no wiadomo, wiadomo, to jeszcze nie są czerwone Destiny paki, a coś czuję, że w czerwonych to dopiero się zaczną kwoty, chociaż te też sobie świetnie radzą. Wiadomo, jak na <clears throat> mniejsze karty, to i tak cztery dyszki i trzydzieści siedem, tutaj coś, tutaj coś, ale żadnej ponad stówki nie uda mi się wyciągnąć chyba z tych pakietów. O, już myślałem, że to jest sto dziewięć, ale to dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dusko był ostatni? Nie, jeszcze Scarlios za trzydzieści osiem. Ale to wszystko. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Ale to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak było, to prosiłbym o zostawienie lajka oraz napisanie komentarza. I jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj ten kanał. Przecież i tak oglądasz. Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnym. Pa, pa!